Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego na Ziemi jest tyle cierpienia i konfliktów? Teoria planetarnych więzień stwierdza, że nasza planeta jest miejscem, gdzie dusze są uwięzione, aby zostać tu na wieczność. Po śmierci dusze są przyciągane przez piękną ideę i połykane, aby zostać poddane elektrowstrząsom usuwającym im pamięć. Następnie dostają nowe komendy i są wysyłane na Ziemię, aby powtarzać cykl niby nauki, ale w rzeczywistości to błędne koło trwające od wieków. Jeśli jakikolwiek jest być próbuje przeniknąć przez ekran siły, jest on złapany w rodzaj elektronicznej sieci. Skutkiem jest bardzo surowe pranie mózgu, które usuwa pamięć jest być przy użyciu ogromnego wstrząsu elektrycznego, usuwając wszystkie wspomnienia i tożsamość z nieskończonej przeszłości. Wstrząs uniemożliwia jest być przypomnienie sobie, kim są, skąd pochodzą i jakie mają umiejętności. Stają się robotycznymi nieistotami, pozbawionymi umysłu. Po wstrząsie stosuje się posthipnotyczne sugestie, aby zainstalować fałszywe wspomnienia i fałszywą orientację czasową. Każde jest być jest hipnotycznie polecane, aby wrócić do światła po śmierci ciała, utrzymując cykl na zawsze. Może to czas, abyśmy zaczęli szukać prawdy i uwolnili się od tych ograniczeń?